Witajcie Bet Lehem, wszyscy przyjaciele, sympatycy. Zapraszam w naszą podróż po Biblii. Na początek obiecałem, że zaczniemy mówić o Księdze Rodzaju, ale pierwszym fragmentem, na który chciałem zwrócić waszą uwagę, jest fragment z Nowego Testamentu, z dziewiętnastego rozdziału Ewangelii według świętego Mateusza, dziewiętnasty rozdział. Tam jest taka, zaczyna się ten rozdział od tego, że faryzeusze przychodzą do Jezusa, żeby go wystawiać na próbę i zadają mu trudne pytania związane z, z tym, czy wolno oddalić swoją żonę z jakiegokolwiek powodu, czy wolno wziąć rozwód, tak? Jezus, Jezus <laughs> wraca do Księgi Rodzaju, mówiąc o tym, że czy nie czytaliście o tym, że Stwórca nie stworzył ich jako mężczyznę i kobietę i że opuścić ma człowiek ojca i matkę i złączyć się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. Na co faryzeusze mają oczywiście przygotowany argument w zanadrzu. Pytają się Jezusa, no to dlaczego Mojżesz dawał możliwość taką? I powiedzieli, że tą możliwością było list rozwodowy. Dlaczego w takim razie Mojżesz dopuszczał rozwód? I werset ósmy tego dziewiętnastego rozdziału Ewangelii Mateusza mówi: odpowiedział im, Mojżesz pozwolił wam na rozwód z powodu zatwardziałości waszych serc. Na początku jednak tak nie było. Na początku jednak tak nie było. Biblia Tysiąclecia mówi, lecz od początku tak nie było. Jezus odwołuje się do bardzo ważnej zasady, e, zasady początku. Jak było na początku? To bardzo ważna zasada e, i właśnie dlatego e, chcę zacząć od Księgi Rodzaju, dlatego że tam widzimy bardzo wiele, bardzo wiele biblijnych prawd na początku, w samym swoim zarodku, w samym początku dopiero będzie się z tego wszystkiego rodzić historia zbawienia. Ale widzimy już te zasady właśnie na samym początku w Księdze Rodzaju.
Jak ważna jest Księga Rodzaju, yy, możemy to <laughs> zobaczyć poprzez wyobraźnię. Wyobraźmy sobie, że nie ma Księgi Rodzaju i zaczynamy Biblię od drugiej księgi, od Księgi Wyjścia. Poznalibyśmy jakiś lud, który żyje w Egipcie, skąd on się tam wziął, kim jest ten Bóg, który prowadzi ten lud albo chce go prowadzić. W ogóle czemu tam jest ten Izrael? Czemu ten Izrael jest w Egipcie? Dlaczego Bóg się nim zajmuje? Nie mamy odpowiedzi w ogóle na żadne z tych pytań. Jesteśmy postawieni już w, jak, w środku jakiejś opowieści. Nie wiemy, jaki był początek, skąd to się wszystko wzięło, jak to się wszystko zaczęło. A pierwszy werset Biblii, który <laughs> chyba, myślę, wszyscy znamy, e, brzmi: na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. E, jedno zdanie, a kryje się w nim niesamowita treść. Jaki możemy wniosek wyjąć chociażby z tego pierwszego wersetu? Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Bóg, moi drodzy, wiem, że mówię generalnie bardzo takie podstawowe rzeczy, ale naprawdę musimy to wracać do tych podstaw i wracać do fundamentów. Bóg jest kimś większym od całego świata. Bóg jest potężny. To jest prawda, która przemawia do nas, bije do nas już z samego tego pierwszego wersetu Biblii, Księga Rodzaju jeden jeden. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Świat nie był od początku. Na początku był ktoś inny, ktoś większy. Bóg jest tym kimś większym od świata. Potem widzimy, jak Bóg zaczyna wprowadzać pewien ład, porządek do tego świata. Kontynuuje dzieło stworzenia. I to jest niesamowite, bo widzimy, że Bóg od początku ma plan i wprowadza ten plan bardzo systematycznie. Jest pełen ładu, pełen porządku.
I nawet w momencie grzechu wciąż ma plan. Od początku. W pierwszych wersetach też Biblii powtarza się taki zwrot, że było dobre to, co stworzył. Wiecie, nic nie wymknie się z Jego rąk, dlatego że Bóg jest dobry. Dobre jest to, co stworzył, bo On jest dobry. I gdybyśmy poprzestali tylko wybiórczo na tych trzech prawdach, które widzimy w pierwszych kilku wersetach Biblii, że On jest potężny, że On jest większy od stworzenia, że jest pełen ładu, że ma plan i że jest dobry, że nic nie wymknie się z Jego ręki, to same te trzy fakty zmieniłyby nasze życie, gdybyśmy naprawdę w nie uwierzyli. Wyobraźmy sobie Jego potęgę. Czy jesteśmy w stanie w ogóle nadać jej jakieś granice? Skoro Bóg stworzył cały świat, czy jesteśmy w stanie wyobrazić sobie w ogóle coś, co by przekraczało Jego możliwości? Ja nie jestem w stanie. Ale ten Bóg, to jest najbardziej niesamowite w tym wszystkim, mówi do nas, że wszystko może ten, który mieszka we mnie. I ten Bóg mówi do nas, że wszystko jest możliwe dla tego, który wierzy. I to jest niesamowite. To jest niesamowita prawda. Dlatego, że skoro ten potężny Bóg e, mówi taką prawdę do mnie, że wszystko jest możliwe dla tego, który wierzy, możemy założyć, że to jest prawda. Że On ma moc stanąć za tym słowem i uczynić wszystko w odpowiedzi na Twoją i moją wiarę. Niesamowita treść, niesamowite słowo. Weźmy tą drugą rzecz, że On ma plan, że jest pełen ładu. To jest też niesamowite, bo Bóg wprowadza porządek i harmonię w miejsce chaosu.
Jak bardzo ta prawda mogłaby wpłynąć na moje zaufanie Jemu. Jak bardzo moglibyśmy wieść życie niezależne od okoliczności w oparciu o tą prawdę. Że On ma plan, że On ma wszystko pod kontrolą, że On z chaosu może uczynić porządek. Niezależnie od tego, w jakim miejscu jest twoje życie, jaki chaos, jaki nieporządek w nim panuje, On jest zdolny do tego, żeby zaprowadzić w tym życiu porządek. On ma moc. Nic nie wymknie się z Jego rąk. W Księdze Izajasza w czterdziestym trzecim rozdziale, <clears throat> w wersecie, może przeczytamy od dziesiątego. Wy jesteście moimi świadkami, wyrocznia Pana, i moim sługom, których wybrałem, abyście poznali, wierzyli we mnie i zrozumieli, że to ja jestem. Przede mną nie istniał żaden Bóg, ani innego po mnie nie będzie. To ja, jedynie ja jestem Panem, poza mną nie ma wybawcy. To ja oznajmiłem, wybawiłem i ogłosiłem, nie ma wśród was żadnego obcego Boga. Wy jesteście moimi świadkami, wyrocznia Pana. Ja jestem Bogiem. I ten trzynasty werset, szczególnie ważny. Od wieczności nim jestem. Ja jestem Bogiem, od wieczności nim jestem. Nikt mi nie odbierze tego, co do mnie należy. Kto mógłby zmienić to, co uczyniłem? W przekładzie <clears throat> edycji Świętego Pawła ten trzynasty werset brzmi: od wieczności nim jestem i nikt się nie wyrwie z mojej ręki. Co ja zdziałam, któż to zmieni? Wiecie, to jest niesamowita prawda, że nikt i nic nie może wymknąć się z jego ręki. To jest prawda, którą możemy wyznawać, możemy się w niej zakorzeniać, zakorzeniać ją w naszych sercach, budować nasze życie w oparciu o nią. To jest absolutny fundament naszej wiary, którą widać już na początku, w Księdze Rodzaju.
Zastanówmy się dzisiaj nad tym, nad tym prostą prawdą. Trzy rzeczy. Że On jest potężny, że On jest pełen ładu i zaprowadza porządek w miejsce chaosu i że jest dobry. Te trzy rzeczy, jeżeli staną się fundamentem naszego życia, naprawdę nasze życie będzie bezpieczne i będzie to solidny fundament, na którym będziemy mogli funkcjonować i żyć. Amen.